Oto najlepszy przyjaciel podróżującego malucha. Fotelik Comfort Up. Do wożenia maluchów używamy wygodnej wkładki dla mniejszych dzieci. Gdy podrosną, wystarczy ją wyjąć. Zagłówek tego fotelika jest miękki i wygodny w regulacji. Wystarczy pociągnąć za śrubę, następnie pokręcić i wcisnąć. Właśnie tak. Proste, prawda? Możemy też regulować wysokość pasów. Rozpinamy klamry. Teraz wyciągamy pasy z przodu, przekładamy wyżej i zapinamy już na nowym poziomie. Zdarzyła się plama? To ściągamy pokrowiec. Odpinamy, wyciągamy klamry, zdejmujemy i możemy wyprać go w pralce. Montaż w aucie jest prosty. Wkładamy fotelik i przypinamy pasami. Przeciągamy tutaj, przekładamy, ponownie przeciągamy i zapinamy. Gotowe. No to czas na naszego pasażera. Sadzamy malucha w foteliku, zakładamy pasy, dopinamy, naciągamy i gotowe. Wszystko gotowe. Możemy ruszać w świat.